Cześć. Wczoraj dostałem pewne zlecenie na oczywiście rysunek na iPadzie. Że inwencja twórcza schodzi tylko i wyłącznie na mnie, dlatego użyję StoryCubes, aby zobaczyć, co narysuję. Oczywiście nie każdy wie, o co chodzi. Na każdej z kości jest różna minka albo cokolwiek innego. Wszystko razem stworzy jakiś tam obraz. Będzie to bardziej lub mniej kreatywne, no ale dzięki temu będę wiedział co. Pierwsza jest stopa. Później mamy, no, idealnie dla osoby, dla której to robię, więc wydaje mi się, że coś z tego wyjdzie. Coś z czasem, jakaś laska. Oczywiście interpretacja tego jest dowolna. Oto co wyszło z tego całego. Taki mniej więcej obrazek będzie. Co będzie, zobaczycie.